O, no, no, no. Dlaczego spadłam? Why? Emple. Dlaczego? Dlaczego? Przecież ja tu spędzę godzinę. Jezu, już myślałam, że to kolejna część parkouru. Nie, bo bym się popłakała. Hejka naklejka, witajcie w kolejnym odcinku z mapki Zła Siostra. W ostatnim odcinku uciekaliśmy przez Crystal Witherem, więc <laughs> na szczęście nam się udało. Więc teraz kontynuujemy naszą przygodę. Jak widzicie, mam shadery i są prześliczne. Wow. Wow, wow. A za pomoc dziękuję Emple czterdzieści pięć, który mi je podesłał. Wyglądają mega. O, o, no, no, no. Dlaczego spadłam? Why? No, bo nieważne. E, za bardzo się zachwyciłam tym, jak teraz wyglądają świat. Jakbym wiedziała od początku, to bym od początku nagrywała w takich pięknych shaderach. Okej. A, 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 a. Gdzie mamy tu iść? Nie, może pójdę prosto. Okej. Dobra, co to było za dźwięk? Wow. Wow. Mega. Witam. <clears throat> Kolejny portal. Już mam dość tych portali do odpalania. Ja nie. Mi się dalej podoba. <clears throat> Przechodźmy się, co tu mamy? Okej, dobra. Czyli dwa i trzy. No to idziemy szukać. O Jezus. Jeśli... Nie, nie, przecież ja to będę przechodzić wieki. Ja jestem w parkurze beznadziejna. Yy, gdzie teraz? Tu, dobra. Okej. Nie! No, cholera jasna, no. A tutaj co jest? Jezus.
Okej. O, tam jest. Dobra, widzę. Czy ja muszę tam iść? Czy ja sięgnę? Chyba muszę tam skoczyć. Okej. Dobra. Jeden jest. Super. E, no to powodzenia. No, co to było? Dlaczego, dlaczego spadłam? No, o, no o co chodzi? Coś uderzam. No, ciągle uderzam w tą ścianę. Może w, gdzieś indziej jeszcze jest? Parkour? Jakiś inny? Nie? To, to, to. Pewnie się muszę tam dostać. Emple. Dlaczego? Dlaczego? Przecież ja tu spędzę godzinę.
Seventy-five years later.
O, o mam. A jak się tam dostać? Dobra. Okej, mamy to. Masakra. Nigdy więcej. Nigdy więcej parkura. Yy, a, tam. Dobra. A właśnie, miałam coś zobaczyć. Aha, no właśnie, tak myślałam. Bo zapomniałam zmienić Zostawimy tak. <clears throat> Bloki wyłączyć, zapomniałam. No dobra, lecimy dalej. O! Pytam. Gdzie ja jestem? Jezu, już myślałam, że to kolejna część parkouru. Nie, bo mi się popłakała. Co to za miejsce? Nie wiem. Kryształ luster. Jest i on. Kryształ luster. Ej, ej, ej. Ja chcę książkę. Nie mogę się ruszać. Coś dziwnie to brzmi. A nawet jeśli... To jak i gdzie mam się spotkać z Wiktorią? To powinno mi jakoś... <clears throat> to powinno mi jakoś pomóc. Wiktoria mówiła, żeby znaleźć ten wyjątkowy kryształ. A co jak to nie Wiktoria mówiła? <clears throat> A ta zła się przebudziła w niej? Może przy portalu coś znajdę? Kryształ luster, właściwości. Kryształ luster. Udało się. Stworzyłam kryształ o niezwykłej mocy i właściwościach. Możliwe, iż jest w stanie zasilać portale w kryształowej próżni. Portale krótkiego zasięgu, by przemieszczać się po wyspach. Mam nadzieję, że nie jest w stanie otwierać portalu do domu. Wtedy byłoby bardzo źle. Kryształ ten posiada sam Krystal Voider na klatce piersiowej. Lecz nie jestem w stanie go kontrolować. On wyszedł z ziemi, ten stwór żyje własnym życiem. Na całe szczęście zamknęłam go w bibliotece i zniszczyłam most do tej wyspy. Boję się, że takich jak on pojawi się więcej. Nie wiem, czy to zasługa Wiktorii. <clears throat> Nie słyszę jej od bardzo dawna. Ale wiem, że wciąż tu jest. Tak, przekonaliśmy się o Crystal Voiderze i o tym, jak mi prawie serce z klatki wyskoczyło. Nie polecam tego przeżycia. Ale z drugiej strony polecam. Dla ludzi, którzy lubią adrenalinkę. Co to za dźwięk? Jakby się jakieś styki przepalały.
Wow. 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 Dobra. Czy tutaj coś jeszcze jest? Nie, nie oddawaj to. No nie gadajcie. Ja tego nie mam teraz jak zniszczyć. Super. A zajebiście. To mi wyszło. No nie mogę. Nie mogę tego zabrać. Super, miałam lampy. Dobra, e, musiałam sobie ją zcheatować niestety. Wkładam ją do drugiej ręki i więcej nie ruszam. No, bo niestety po rozwaleniu ona się <clears throat> po prostu popsuła, więc nie miałabym już więcej żadnej lampy, żadnego oświetlenia. O, dobra, co tu jest? E, parter obserwatorium i odległa wyspa. Hmm, hmm, hmm. No w książce nic nie mówiła, gdzie mam iść chyba, nie? Nie. <clears throat> Dobra, chodźmy tu. Zobaczmy, czy to... A, tu już byliśmy. To nie. To wracaj. I chodź tu. O. Wow. Odległa wyspa. Wow. No, ja się nie mogę nadziwić po prostu. Kolejna wys- wyjątkowa wyspa. Może to tu znajdę siostrę? No kurczę, gdybym ja wiedziała, gdybym ja wiedziała, yy, że te shadery będą takie piękne. Aż mnie boli, że od początku nie grałam takich, yy, na takich shaderach. Czy ja włączam nagrywanie? Dobra, włączyłam na szczęście. Tyrym, tyrym. Nie, nie spadaj. Jesus. Okej. Idziemy dalej. Znajdź Wiktorię. Okej. No dobra. Wiktoria. Aha, ja się zastanawiam, czemu nie mogę biegać?
Co my tu mamy? O, się błyszczy. Mm, tu nie mogę przejść. Ej, Jezus, się zlękłam. Nie, dobra, mogę. Po prostu się zblokowałam.
Okej.
Gdzie może być Wiktoria? <clears throat> Co to? Czy on mnie będzie atakować? Hej. Hello. Jezus. Widziałam już to gdzieś. Ej, to było na początku. Na początku, na samym początku gry. O, i, to, i, i, ja nie wiem, czy to nie ja go zabijam przypadkiem. Co jest? To było jak podczas wybuchu w zamku. Jezus Maria, Wiktoria. Wiktoria! Czy, czy, czy to ty? Ej, ona jest tak pół Wiktorią, pół Wiktorią. Hej, Wercia. To ty? To naprawdę ty? Znalazłam cię? Ale nie widzisz, że ona jest taka dziś jakaś inna? Po tylu latach w końcu cię znalazłam? Po ilu latach? Po jedenastu. Długo. Po jedenastu latach wszyscy cieszymy się z tego spotkania. Jacy my wszyscy? Przecież tylko my tu jesteśmy. <laughs> Wiki, proszę, wróć ze mną do domu. Do jakiego domu? O czym ty do mnie mówisz, kobieto? Dom już nie istnieje. Byłaś tam. Widziałaś, co zrobiłam. To nie twoja wina. No właśnie. To ona do tego doprowadziła, nie ty. Ale ona w niej żyje. Nawet jakbym chciała wrócić, to nie mogę.
Czytałam twoje notatki, które pisałaś. Wiem, co ci jest, ale czuję, że razem powstrzymamy całe zło, które cię opętało. Nawet jakbym miała wrócić z tobą, to nie jest odpowiednia chwila. Muszę zasilić wieżę, zanim się wyładuje. Ja to zrobię. A ty głupia jesteś? Co ty się tak wyrywasz do przodu, hej? Pomogę ci. Naprawdę? Ja jej nie ufam. Ja jej nie ufam. Totalnie jej nie ufam. To wspaniale. Będę mogła ogarnąć inne rzeczy w zamku. Co robi ta wieża? Ona stabilizuje kryształową próżnię. Kryształ na górze trzeba ustawić i ładować. W środku trzeba podpo- podłączyć generatory, a na końcu wspiąć się na szczyt i ustawić wieżę. Chyba czaję, a ja chyba nie. Poradzisz sobie, zawsze sobie radziłaś. Ej, nie ufaj jej, nie ufaj jej. Przecież to nie jest ta Wiktoria. Nie to, co ja. Oj, przestań. Skoro tak sądzisz, to spróbuję. Ostrzegę cię. Im bliżej kryształu będziesz, tym niższa będzie grawitacja. A jak skończysz, przyjdź do mnie do zamku. Będę w sali tronowej. Tam resztę się dowiesz. Aj, ale... Nie wiem, o co chodzi, ale dla mnie ona nie brzmi jak nasza Wiktoria. Nasza Wiktoria w tych książkach pisała, że ona nie chce wracać, że ona... No właśnie, czy to ty? No, ja jej nie ufam. Ona brzmi totalnie jak ta zła Wiktoria, a nie jak ta dobra Wiktoria. Więc szkoda, że nie ma wyboru wykonaj to albo nie wykonaj tego, bo ja bym tego nie wykonała. Bo no, sorry, ex... no ale to nie brzmi legitnie. Jakoś tak zbyt chętna jest do powrotu do domu, a w tych książkach to no nie, nie chciała wracać. Ona się obwiniała o wszystko. A tutaj ona jest taka, no okej, jak mi pomożesz, to wrócimy. I w ogóle nawet nie cieszyła się na mój widok, więc podejrzana. Normalna siostra, która opłakuje cię w pamiętnikach, to chyba by się ucieszyła na twój widok. Więc y, coś tu śmierdzi. Czy tu jest kolejny parkour? Jeśli tak, to się zabije. Zasilić wieżę. To nie powinno być nic trudnego. Pokój generatora trzeba będzie otworzyć. Y, trzeba będzie otworzyć to przejście.
Na, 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 na. Zasilanie wieży. Spróbuję zasilić te lampy. Te przyciski muszą być od tego. A muszę to klikać? Czy nie mam wyboru? A co to? Pokój generatora energii, dobra. Dobra, idziemy do góry zobaczyć. To mi nie wygląda tylko na miejsce, gdzie się stabilizuje świat. No, to tak wygląda, jakby ona chciała coś kontrolować. Cały świat. To wygląda podejrzanie. Cokolwiek tutaj będzie, ja nie wybieram, żeby jej pomóc, bo jej nie ufam. Okej. Czy tutaj coś jest? Tak przejdę się kontrolnie. Sprawdzić. O! Mm-mm, tu coś jest. Ej, to pewnie niżej też coś było. A ja to może przegapiłam. Zobaczmy. O! Aha. Już coś się zaczyna świecić. O, tu jest. Mm. Gdzie? O, tu jest guzik, dobra. Jeszcze wyżej. Okej, nie da się wyjść. O nie, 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 nie.
God!
Boże, co za debil. Co za debil, nie. <laughs> Wróciłam. To nie tak, że znowu szczytowałam. Nie no, ale nie ma po prostu innego wyjścia niż szczytować tą lampę. Bo... Wiecie co, ja może ją na razie wyjmę z ręki. Dobra, co ja tu mam zrobić? Oj. Czego ja to zniszczyłam? Czy ja coś pominęłam? Nie no, tego się nie da odpalić. Tu coś jest. Naprawa. Kryształ o dziwnej barwie. Dobra, idziemy zobaczyć na dół.
Okej, z tego co widzę, to, to tylko chyba jedna się pali? Nie, nawet nie. Sobie to żadna się nie pali. Okej, popatrzmy, czy tutaj nie ma czegoś jeszcze. O! O, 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 o. Co ja zrobiłam, to nie wiem. Okej. Aha, teraz to dopiero jakby o- ogarnęło, co się dzieje. Dobra. Idę poklikać resztę, a później zejdę na dół. Albo nie, po prostu zejdę na dół. Tam się te drzwi otworzyły. Nie drzwi, tylko mm, schody. Wow. E, co to jest? Portal oddzielony grubą szybą. Co ty, Wiki, próbowałaś tu zrobić? Przejąć świat. Mówię ci. Ciągle ta zła Wiki w niej siedzi. Co to jest? Zostały generatory. Widziałam taki jeden przed wejściem do wieży. Gdzieś powinny być jeszcze dwa. Przed wejściem do wieży. O, ubranko. Okej. No dobra, ale to dokoń... Oj, kliknęłam coś. Ale to, to sobie dokończymy w kolejnym odcinku. Więc ja się z wami żegnam. I do zobaczenia w kolejnym. Bye! I chciałam wam serdecznie podziękować za dwieście subskrypcji już na moim kanale. Wow.